W ostatnim czasie mamy bardzo dobre wyniki, jeśli chodzi o działalność naszego lotniska w Babimoście. Ten port lotniczy wzbudza zaufanie u przewoźników, czego rezultatem jest otwieranie nowych kierunków i w ostatnim czasie przewoźnicy, w tym przede wszystkim LOT, bo to najpoważniejszy partner, podjęli ryzyko związane z oferowaniem lotów do Krakowa, do Gdańska, jak również do Zadaru w Chorwacji. To bardzo ciekawy, atrakcyjny kierunek. Mamy także w ofercie loty wakacyjne do Turcji, do Antalii. Pracujemy nad kolejnymi połączeniami i wierzymy, że ten postęp, jeśli chodzi o tę paletę połączeń z lotniska w Babimoście, będzie nieustannie postępować. Zachęcamy Państwa do korzystania z lotów i odwiedzania nowych kierunków tak w naszym kraju, jak i za granicą. Z pewnością te loty są bardzo atrakcyjne, korzystne cenowo i zapewnią Państwu udane wakacje.
Zawsze możemy polecieć do Warszawy regularnie. Od czerwca dołączamy także połączenie z Krakowem, Zadarem. Od czerwca rusza także kierunek turecki, Antalya i oczywiście Gdańsk, który już wystartował w kwietniu.
Odnotowujemy w ostatnim czasie znaczący wzrost wszelakich operacji lotniczych. Co to znaczy? Chociażby w takim komponencie, który nazywa się General Aviation, czyli latanie komercyjne czy prywatne, odnotowaliśmy znaczący wzrost. Jest on systematyczny, co nas cieszy, bo to też wpływa jakby na zainteresowanie lotniskiem w tym segmencie. Dodatkowo trzeba powiedzieć również o tym, że nasze lotnisko obsługuje również ten segment, który nazywamy wojskowym, czyli operacje wojskowe sił polskich, ale również natowskich, szczególnie amerykańskich, które korzystają z naszego lotniska, również ma wpływ na to, jak postrzegamy nasze lotnisko.
Zainteresowanie stale rośnie. Ostatni kwartał, czyli pierwszy kwartał tego roku zakończy się kolejnym rekordem, jeśli chodzi o frekwencję. Liczymy na to, że w tym roku rekord liczby pasażerów, który korzysta z naszego lotniska, znowu zostanie pobity.